Witamy serdecznie na kolejnym treningu. Przyjechaliśmy, to będzie trening szósty albo siódmy. Z treningami nic się nie zmieniło, wypuszczam cały czas po dwa, po trzy. Raz tam tylko musiałem wypuścić wszystkie na raz, bo się spieszyłem. Od początku jak trenujemy gołębie, to nie zgubiliśmy ani jednego gołębia, bo wywieźliśmy na pierwszy trening 50, ale wtedy co wypuszczałem raz, to przyszła jest samiczka też ze złamaną nogą. Doszedłem do wniosku, że nie wypuszczam już gołębi rano, nie wstaję, nie jadę o 6, nie wypuszczam. Ja i tak nie lecę tymi gołębiami na jakiś tam wynik, tylko żeby równo leciały. Wypuszczam je o 10, przestały się rozbijać, czyli młode jastrzębie mi je ganiały i wydaje mi się, że może być tak, bo mi kolega podpowiedział, że widział, jak wracały skądś, to moje gołębie z bardzo wysoka od razu waliły w wlot i może tam nogi łamią, nie? No ale nie wiem, no mamy tam kilka pytań, na które chcę odpowiedzieć, będę wypuszczał gołąbki podwójnie, po dwa. Żona będzie tam zadawała te pytania, ja będę odpowiadał. No co, gołęb...
Tak, wasze pytania.
Mhm.
To co, już czy coś chciałeś powiedzieć?
Ta, możesz, ta. Nie no, wszystko.
Dobra, no to
Gołąbki ogólnie mam naprawdę bardzo fajne są. Podobają mi się w tym roku. Też tak jak w tamtym roku, czyli jest elegancko. Miękkie upierzenie. Nie mówię, że jakiś odkryłem na to środek, ale mam jeden taki ten i powiem wam, że na te miękkie upierzenie robię to i te gołębie naprawdę mają fajne miękkie upierzenie, nie? <clears throat> Dobra, lecą dwa pierwsze na chatę. W domu nie czeka na nich jedzenie. Wiem, że niektórzy powiedzą, że to źle. Ja mówię, no nie lecę na wynik tymi gołębiami. Ja chcę, żeby one przetrwały. Ja się nastawiam na loty stare gołębi. Mnie fascynują loty stare, młode gołębi mi się po prostu już znudziły, bo ja leciałem bardzo mocno na gołębiami młodymi na wynik. I powiem szczerze, że to jest tylko pociecha właśnie na młode, bo później chowałem je, trzymałem je całą zimę łudzenia, marzeniach, bo każdy hodowca ma dużo marzeń. Marzyłem, że nie wiadomo jak one będą siadać i z 80 tam ze 100 tych rocznych gołębi, bo później to były roczne, zostawało 8-9 gołębi, nie? A chowając teraz po 30 gołębi, czy tam 40 do 50 młodych na ten i powiem wam szczerze, że później jako roczne, tylko że samcami lecę, to więcej gołębi zostaje, jak w takiej dużej ilości, nie? Czyli opłaca mi się tak chować, tylko mówię, no nie ma tam jakiegoś wyniku na młode, no ale tak powiem wam szczerze, że coraz bardziej mnie ciśnie taka presja, żeby się nastawić na te loty młode, tak, ale to trzeba chować z 50 gołębi oddzielne, takich typowo na wynik, nie? Zaciemniać je. W dzisiejszych czasach dużo u nas w oddziale jest bardzo dużo fajnych chłopaków, którzy bardzo mocno lecą na młode. Zaciemniają te gołębie. Także musiałbym też je zaciemniać. Może w przyszłym roku coś pomyślę o tym. Ale na razie to tak robię, buduję sobie stado. Wiadomo, że w 17 straciłem to stado bardzo mocno. Buduję, zostało mi starych gołębi fajnych. Z tych roczniaków niech zostanie, bo tu jest bardzo dużo samców. To jest 50 gołąbków, a około jest 49, przepraszam, bo ten jeden Ten jeden gołąbek kolega, co jest ze złamaną nóżką, jest w domu i to jeszcze jest od Marcina Pawlaka. Fajna samiczka taka 8001. No szkoda jej. Ładna była, no jeszcze tam w locie się nie pokazała, no ale nie dałem jej szansy. Żeby się nie? Piękna pogoda. Wywiozę je jeszcze z 6-7 razy na dwa próbne włożę w przyszłym tygodniu i na loty.
Dobra, to mogę zacząć?
Dobra, no. Mhm.
Już mi nie przerwiesz?
Nie.
<laughs> Dobra, pierwsze pytanie. Dobra, wypuść te gołębie, bo się nie skupisz, nie?
Nie, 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 pytaj.
Na jaką odległość wywieźć gołębie na pierwszy trening?
Ja na pierwszy trening gołąbki wywożę tak naprawdę do 7, o granicy 7 km, nie? Wypuszczam je od razu pojedynczo. Kiedyś wypuszczałem na raz, teraz wypuszczam pojedynczo lub, znaczy pojedynczo, po dwa wypuszczam, ale do 7 km i wywożę je zawsze dwa razy. Później podwyższam sobie tak o 5 km, o 10, tam gdzie mi pozwoli.
Mhm.
Im dalej, jak już lecisz ktoś na wynik, to im dalej, tym lepiej. Im więcej wywozisz gołębie młode, tym lepiej, bo one wtedy lepiej lecą. Tylko mówię, że ja akurat tak robię, nie? Drugie pytanie.
Następne pytanie to jest, ile czasu przed sezonem lotowym zaczynasz?
3 tygodnie.
3 tygodnie.
3 tygodnie zaczynam wywozić. Uważam, że gołębie młode mają 6 tygodni.
Formę?
Można w poślizgu do 8 tygodni formy. Jak się wstrzelisz w tym czas, kiedy one naprawdę zaczynają, uczą się latać, chętnie latają, tak jak niektórzy hodowcy 2 miesiące przed lotami mi mówią, że młode ich pięknie chodzą, zaczynają się loty i te młode już nie chodzą. I tu właśnie tak się wstrzeliwuję w to, żeby one mi pięknie zaczęły lecieć, latać, cieszyć się i bawić się lataniem, nie? To zaczynam 3 tygodnie przed pierwszym lotem, 3 tygodnie zaczynam pierwsze wywózki. Tak wywożę, nie?
Dobra. Czy w trakcie lotów w tygodniu należy robić młodym podloty?
Jeżeli lecisz mocno, ktoś leci na wynik, uważam, że powinien robić, nie? Powinien wywozić jeszcze, jak do 300 km, to powinien wywozić je raz, dwa razy w tygodniu jeszcze na treningi.
Jak wygląda okres przygotowań pod względem treningów, oswajania z koszem? No to treningów to powiedziałeś.
Wkładam, treningi to powiedziałem, wkładam kosz do gołębnika, żeby one sobie wchodziły, ja ich nie zamykam, nie łapię, ale nieraz nie mam ich dużo, to po prostu przed sezonem, przed zaczęciem trenowania gołębi nieraz je łapię i zostawiam na noc w koszu i wypuszczam je u siebie pod gołębnikiem, te gołębie.
Dobra, szczepienia, jakie i kiedy?
Szczepienia są dla mnie bardzo ważne. Szczepię rotawirusami, na rotawirusy, nie wiem, to Kolumba czy coś, 2 razy, czyli zazwyczaj czekam, gołębie sobie zaznaczam, bo ja nie mam tam różne, w różnym czasie je przerzucam, nie? No to, że każdego gołębia zaznaczam szczepinkami, że jak go zaszczepiłem na przykład 2 gołębie 14, no to 28 ich poprawiam. Mam to popisane, jest to trochę roboty, ale szczepię właśnie na te rotawirusy i szczepię jeszcze szczepionką PHC czy coś takiego, już nie pamiętam, niebieska też Kolumba. I to właśnie robię, nie? Tymi szczepionkami, nie? Na ospę nie szczepię, nie?
Dobra. Dobra, wypuść.
A wcześniej wypuściliśmy.
Tak?
Mhm.
Złączą się?
No bo tam są.
Nie. Dobra, jak szczepisz na adeno szczepionką PHC? Na karku czy pod skórę?
Tak, PHC, tak, na kark, na kark. Właśnie tą szczepionką.
Tak jak na paramykso.
Na kark. Tak jest, na kark. Szczepię je na kark, bo sam je szczepię. Biorę sobie gołąbka na ten młodego. Składam mu ze skrzydełka, zawsze go tak biorę. Tu mu daję w ręku, mam tu już wykrzycony i szczepię go tutaj w kark. Rozmasuję, żeby kulki nie miał, żeby takie kuleczki się nie robiły. No to może moja jakaś tam fobia czy coś, ale tak robię, żeby kuleczka się nie zrobiła i ten. I w ten sposób szczepię. Na ospę jak szczepię, to kiedyś szczepię, teraz na ospę nie szczepiłem dwa razy z rzędu, tu wcieram na nóżkę.
Dobra. Czy robisz jakieś kuracje na drogi oddechowe, tricho, koki? Jak tak, to kiedy?
Nie robię żadnych kuracji, poważnie, nie robię żadnych kuracji. Odkąd to jest gołębnik, ja mam gołębnik na gołębie młode, jest to na 120 młodych. Odkąd od 3 lat czy 4 zacząłem chować pół tego gołębnika, nie mam żadnych problemów z jakimiś drogami oddechowymi, nic. Szczepię, jak leciałem jeszcze, mówię, no leciałem wcześniej mocno na wynik, to szczepiłem je. Orni 2, robiłem kurację, nic im nie robię. Jak widzę, że coś gołębiom zaczyna dolegać, łapię tego gołębia, lecę do weterynarza, czy tam do doktora i żeby mi je zbadał. Bada mi je i wtedy je leczę. Nie szczepię, nie, Boże, nie robię kuracji żadnych na ślepo. Żadnych.
Jak radzisz sobie u młodych z problemami dróg oddechowych, ornitoza, łzawiące oko i tak dalej? Czy robisz młodym jakieś kuracje przed sezonem i między lotami?
No to mówiłem, nie robię żadnych kuracji. Jak już mają coś, to lecę do lekarza.
Mhm.
Łzawiące oko, mam taką maść, od wielu lat ją stosuję, jest to Oxycort, albo kupuję złoto kolekcjonowe w takich, co się pryska. Złoto, srebro, to se zamawiam od takiego pana, to kiedyś jeszcze to już zamówiłem tego dużo i pryskam tym po oko, normalnie go pryskam w to oko i puszczam.
No.
Albo tym oksykortem mu smaruję to oko i nie leczę, nie ten, mówię, ja wtedy leczę, kiedy one są naprawdę chore. A młode wiadomo, że jak zachorują, no to... <clears throat> I staram się właśnie, staram się. Ja wiem jedno, zauważyłem to, że odkąd nie chorują mi gołębie na adeno, nie mam żadnego złotego środka, nie wiem dlaczego tak jest, może, że tak inaczej karmię, może, że ich nie piłuję, nie stresuję. Wiem jedno, że gołębie, które przechorują adeno, wcale nie jest to powiedziane, że one jako roczne dalsze gołębie będą dobrze latać. Zdarza się, że nie, że te adeno jednak spustoszenie robi w organizmie. I ja od 3 lat nie mam adena i naprawdę te roczniaki są dużo, dużo mocniejsze i silniejsze.
Jaką karmę podajesz młodym?
Teraz na dzień, od zawsze od odsadzenia gołębi młodych od starych podaję karmę tą samą, które były karmione. Czyli taką samą karmę. Jeżeli kupuję jakąś, nie wiem, tam Bayersa inną i karmę, tą karmę gołębie dostaję cały czas do Do pierwszego treningu, czyli 3 tygodnie, są praktycznie na pełnym karmniku. Dosypuję, uczę ich jeść jęczmienia, ryżu pady też. Później jak je zaczynam wywozić, to wiadomo, że nie ma tak, że one są na pełnym karmniku, no ale zostawiają jęczmień czy albo ryż pady, ale cały czas dostają tą samą karmę. Cały czas tą samą. I podczas lotu dostają tą samą karmę, ewentualnie ich nieraz w piątek im dam jakąś tam energetyczną, nie?
Przepraszamy.
Przepraszam, no.
<laughs> No to tutaj jest już właśnie następne pytanie, które już w sumie odpowiedziałeś. Czy dodajesz do karmy jęczmienia lub ryżupady?
Dodaję ryżu pady albo jęczmienia. Zawsze, no jak mam pieniądze, dodaję ryż pady. Jak jest kruszej z sianem, no to dodaję im jęczmień. Ale uważam, że ani jęczmień, ani ryż pady nie jest zły. No wiadomo, lepszy ryż pady chyba jest lepszy, no ale podaję.
Jak karmisz młode po odsadzeniu aż do lotów? Ile gram na gołębnia, czy pełny gołębnik?
No to nie ma gram, to już mówiłem, że to już mówiłem, przecież to...
Tak, no dobra, no.
No ta sama karma, które są karmione, które ich rodzice karmią i praktycznie na pełnym karmniku są cały czas.
Dobra, to ile gram na gołębia, czy pełny gołębnik?
Nie ma, no dosypuję do pełna, wyjedzą to wszystko, u mnie nie ma, że ja dosypuję, tylko wyjedzą to wszystko i nasypuję im nowe.
Aha, dobrze, no to też związane z tym pytanie. Czy lotowanie młodymi na pełnym karmniku jest pozytywne w twoim uznaniu?
Uważam, że każdy sposób jest pozytywny, jak się go to bardzo dobrze robi. Są hodowcy, którzy lecą na pełnym karmniku, mają niesamowite wyniki. Są hodowcy, którzy żyłują, lecą na tak zwaną żyletę, na łyżeczkę, też mają super wyniki. Uważam, jak się dobrze robi, utrzymuje się gołębie w zdrowiu, to każda jedna metoda jest dobra dostosowanego do twojego gołębnika.
Jak karmisz w dniu wkładania gołębi na lot? Bo niektórzy hodowcy karmią tylko w piątek na wieczór.
U mnie gołębie...
Poczekaj, skończę. Dosyta, a w sobotę w dniu wkładania nic, samą wodę. Ja tak zrobiłem, to też przyszedł cięższy lot i po połowie gołębi.
I tak.
A ty jak robisz?
Ja mówię, nie lecę na wynik, ja cały czas karmię je. One teraz nawet są nakarmione. Daję im jeść w sobotę przed wkładaniem, przed koszowaniem, nie przed koszowaniem, tylko rano, przychodzi rano, że ten czas jest karmienia, przychodzę i normalnie ich karmię, normalną dawkę dostają i lecą. No wiadomo, ze szybkich lotów jest gorzej, no ale nieraz są właśnie tak jak tu ktoś zaznaczył, że cięższe loty i ten, bo ja chcę, żeby one wracały. Chcę, żeby wracały do domu. Dlatego są pojedynczo po dwa wypuszczane, mają znać drogę, mają się uczyć i nie bać się. Przede wszystkim nie mieć tego stresu, że sam będzie leciał czy coś. Nie? Ale karmię gołębie, karmię, ja nie lecę. Ale jak wcześniej leciałem w 14, w 15, 13 na wynik bardzo mocno, bo to człowiek napalony był na te młode, nie wiem, to nie karmiłem. To nie karmiłem, albo moczyłem po prostu płatki owsiane, ryż pady i słonecznik łuskany i w dzień koszowania im to podawałem, nie? Tak robiłem. Albo wyliczałem po prostu 72 godziny do lotu i wyliczałem i podawałem im dużo grochu, nie? Że bo po 72 godziny groch jest w wolu gołębia, no. No.
Wypuść.
Nie mogę tak szybko, bo one się łapią. Tam są, widzisz?
W jakim wieku odstawiasz młode?
21 dni 20.
Do kiedy trwają u ciebie lęgi? Kiedy odstawiasz najpóźniejsze młode do lotów?
1 lipca.
1 lipca, tak? Czyli te, co się wyklują do 1 lipca, to idą...
Nie, 1 lipca odstawione są ostatnie gołębie do tego. W czerwcu co się wklują, to są ostatnie gołębie.
Aha, dobra. Aha.
I to są najlepsze gołębie.
Olej... O.
Później.
Najlepsze gołębie?
Tak, dla mnie, tak, tak.
Późne?
Nie, bo nie pierzą się, nie mają jakiegoś trzymania, mają swój naturalny cykl. No.
Olej lniany ze sklepu czy specjalny dla gołębi?
Ze sklepu polecił mi go pan Marek Trzaska, ten olej ze sklepu pierwszego tłoczenia kupuję, jest super. Wypasiony, też go polecam.
Czy olej lniany przechowujesz w lodówce? Wielu hodowców olej lniany trzyma powyżej 8 stopni Celsjusza, a taki olej ma niewiele właściwości.
Niewiele właściwości. Ja staram się go trzymać właśnie w chłodnym miejscu. W takim, gdzie niedostępnym jest słońce ani nic, w ciemnym, chłodnym miejscu.
Czy po dawce tego oleju nie posypią się z piór?
Nie, tu właśnie to jest właśnie chyba ten sekret tego, że te pióra się takie robią u tych gołębi. One są bardzo, o jest, bardzo mięciutkie jak poduszka, te gołąbki, nie?
Popatrz, dobrze, że samochód nie jechał, bo jeszcze by wpadł.
Bardzo są miękkie, fajne, takie upierzenie mają niesamowite. No.
Jak podajesz ten olej na karmę, to sam olej czy z jakimiś dodatkami?
Z dodatkami. Jakieś minerały podaję albo podaję probiotyk, a w czasie lotu jak od 200 km to podaję im karbo. No ten olej.
Mhm.
Ale olej daję im 2 tygodnie przed, nie? Przed, czyli teraz są cały czas na tym oleju jeszcze, nie? Olej gdzieś uderzył. Ja pierniczę, zobacz.
Okay.
Już rozbity cały. No.
No ostatnie pytanie, jakie gołębie pan poleca? No
Jakie gołębie?
nie wiem, no jakie gołębie polecasz? Może chodzi tutaj komuś o, nie wiem, te linie, tak?
O hodowlę?
Czy...
Nie, moja linia gołębi to jest z tego mojego Beckhama, nie? Jest to Verkamen w 100%, jego dziadkiem jest właśnie Beckham.
Mhm.
No i to jest ta linia moich gołębi, nie?
Mhm.
Dokładane są różne gołębie. A jakie linie gołębi? No nie wiem, no każdy musi sobie znaleźć hodowców, od których by chciał. Ja szukam hodowców małych, nie szukam ferm, chociaż wiem, że Beckham jest fermy, ale szukam małych hodowli teraz. Szukam hodowców, którzy przez kilka lat mają wyniki, nie tam wyszczał jeden rok, a później go nie ma. Takich hodowli szukam, nie? I gdzie zazwyczaj taki, gdzie w rozpłodzie są ich obrączki, czyli nie obce gołębie kupowane, tylko ich obrączki, nie? Żeby jak najwięcej było w gołębniku rozpłodowym ich lotników, tego hodowcy i taki gołębi.
No to wszystkie pytania.
No to wszystko, dziękuję. Jeszcze jak będziecie mieli jakieś pytania czy coś, zapraszam pytać śmiało. Będę odpowiadał. Łapka w górę, powodzenia, a my dalej wypuszczamy. Piękna sprawa, najlepiej to lubię z całej hodowli gołębi to wypuszczanie na treningi. Nie?
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.